Ladies and gentlemen, Mimello.
Boże, ile tu się działo! I ktoś wisiał, i pan ze szczudłami, i człowiek rajstopa.
Właśnie najważniejsze było to, że wystąpił tutaj mój największy przedszkolny koszmar, że, że nie mogę się wydostać z rajstop. Się w nich miotam i miotam i nic, i one się tak nie rozrywają i nie mogę wyjść.
Naciągasz, naciągasz i nic.
A tu jest jeszcze taka niesamowita historia, jeszcze nigdy na wysokości mojego wzroku nie znajdował się brzuch mężczyzny. Dzień dobry.
Marcin przeżywa właśnie swój pierwszy raz, a ja może korzystając z okazji, że zaplątał się w rajstopy swoich brudnych myśli, zadam pytanie koleżance, o czym tak naprawdę traktował wasz występ i co chcielibyście przekazać dzisiaj światu?
Że szczęście jest najważniejsze i my chcemy dać to szczęście wszystkim ludziom i mam nadzieję, że publiczność tak myśli.
I znowu Paulo Coelho.
Niezależnie od tego, jak naciągasz rajstopę, bądź szczęśliwym człowiekiem. Agnieszko.
Słuchajcie, ogromne szczęście e, widzieć Mimello, ogromne szczęście słyszeć moich serdecznych kolegów Szymona i Marcina. Po prostu kocham was, panowie.
Z wzajemnością, Agnieszka.
E, natomiast wracając do Mimello, przez moment taki strach, bo te wyjścia na Mam Talent dla mnie to taki odpoczynek i nagle patrzę, człowiek rajstopa, pomyślałam, o, stary się przebrał i mnie pilnuje, nie?
Dzięki.
A tak już całkiem poważnie, e, to...
Tylko musiał być czarny i skórzany.
Słuchajcie, to było tak piękne, to było tak kolorowe, baj, bajkowe. Pokazaliście wszystko, co, co, co potraficie. Tutaj właśnie no, no, taki kalejdoskop, no wszystko, mozaika, wszystkie wasze umiejętności, też wasza nieprawdopodobna wrażliwość przemawiająca przez was. Piękne, malownicze, taki piękny obrazek. No piękne to było.
Małgosiu, rajtuzy, taśmy i szczudła zachwyciły cię?
Jak tobie się podobało, Małgosiu?
Rajtuzy, taśmy i szczudła, czy cię zachwyciły?
Tak, zachwyciły mnie. Dokładnie tak jak powiedziała Agnieszka, to była feria barw, feria talentu, feria wszystkiego. Słuchajcie, piękny, całe ferie, piękny, naprawdę wspaniały, jasny, radosny występ.
Teleferie!
To dokładnie, co chcieliście przekazać publiczności, pokazaliście swój talent w pełnej krasie. Brawo.
Augustin w pół uśmiechu pokazuje Polsce, że nie tylko Dawid Woliński ma białe zęby. Powiedz coś, Augustin, o tym występie.
Dla mnie to był taki kalejdoskop, kalejdoskop obrazów, który się przewijał, ale najbardziej denerwowałem się, że nie mogłem się napatrzyć, było tyle pie- przepięknych detali, szczegółów. Na każdym chciałem się, na każdego chciałem zwrócić uwagę.
Na przykład jakich?
Taki oczopląs dostałeś.
I, e, i <laughs> właśnie było oczopląs. Słuchajcie, jesteście dojrzałymi artystami, każdy z was. Dzięki temu po prostu każdy was występ ma taki magiczny wyraz. Super.
Drodzy Państwo, cicho, ja mówię!
Ale zaraz, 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 bo ja muszę zapytać, ja muszę zapytać, bo nie będę miał innej szansy w życiu. Jak wyglądam z góry?
Myślałem, że jest pan trochę wyższy.
Drodzy Państwo, jeśli chcecie zobaczyć człowieka rajtuza również w finale programu Mam Talent, wysyłajcie es em esy o treści sześć pod numer siedem trzy dwa dwa.
Jak to miło kogoś rozczarować.
Artystom Mimello serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy. I zdradzimy Państwu sekret. Szymon ma coś takiego pod garniturem, tylko bez czapki. Bardzo dziękujemy. Wyobraź sobie, jakbyśmy w następnej edycji wystąpili obydwaj w takich strojach. No. Z suwakiem na twarzy. Dobrze, proszę Państwa, to takie fantazja. Teraz będziemy znowu poważni.